Uðvösið nefnum náttúr, múlið byrjnum þig eða eitthvað maður sjálf Konsekvensið, passiðið, skrafnóðs, við veist, svo fúrkara svabjón Uðvösið nefnum náttúr, múlið byrjnum þig eða eitthvað maður sjálf Uh, uh, uh. Gdy masz kilka lat, masz głowę, pełną marzeń Gdy miałem kilka lat, chciałem zostać piłkarzem Barcelona 9, 2, polska gra w finale Srebro, powrót, chwale Każdy kto miał talent, chciał dotrzymać słowa Każdy chłopak chciał kopać jak józgowie, pustkowia zamieniały się w boiska Nawet te klepiska, ziemia najbardziej wyboista Czas leciał, klasa druga i trzecia Każdy dzieciak chciał wtedy grać jak trzecia, Wielu miał zapał nie każdy się załapał, jeden zrezygnował wcześniej, jeden po latach Ci, którzy przebrnęli grają dziś dla Polski Borus Waszylecki, błaszczykowski Widzisz ich w TV, o nich nadaje radio Dla nich podwórko stało się furtką na stadion Uda się jednemu na stół, możesz być nim ty już konsekwencje, pasje i sprawność, by wyjść z podwórka na stadion. Uda się jednemu na stół możesz być ty, jeśli tylko masz już. Konsekwencje, pasje i sprawność, by wyjść z podwórka na stadion. Z podwórka na stadion, długa droga, ale dlaczego miałbyś nie spróbować? Wszystko, co możesz stracić, to trochę potór, to nic nie boli. voli copo cloco nous dribbling Kolejne zawody, formy szykuj, strzał corner, rzuty wolne, rzuty karne, by przeciwnika, szanse były marne, skutecznie do dostatecznej wiktorii, by w glory Przejść do historii, jak drudek z Liverpoolem bądź królem widowiska I zawsze graj do ostatniego gwizdka Uda się jednemu nas tu Możesz być nim ty, jeśli tylko masz już konsekwencje, pasję i sprawność, by wyjść z podwórka na stadion Uda się jednemu na stu, możesz być nim ty, jeśli ty tylko masz już Konsekwencje, pasje i sprawność, by wyjść z podwórka na stadion Uda się jednemu na możesz być nim ty, jeśli tylko masz już Konsekwencje, pasje i sprawność, by wyjść z podwórka na stadion Uda się jednemu na stu, możesz być nim ty, jeśli ty tylko masz już Kontyktu, węsie, pęsie, i 哦，特曼，哦。特